Bracia, drogie siostry, oto ci nasi bracia za chwilę mają otrzymać święcenia diakonatu i prezbiteratu. Uważnie zatem rozważcie, jakiej godności w Kościele mają dostąpić. Będą służyć Chrystusowi nauczycielowi, kapłanowi i pasterzowi, za którego sprawą Jego ciało, to jest Kościół, staje się ludem Bożym, buduje się i rośnie tu na ziemi jako świątynia Ducha Świętego. Zostaną oni wyświęceni na prezbiterów i diakona, aby złączeni z kapłaństwem biskupów głosili Ewangelię, kierowali ludem Bożym i oddawali cześć Bogu przede wszystkim przez składanie ofiary Chrystusowej. Niech z Bożą pomocą tak spełniają te obowiązki, aby wszyscy mogli uznać ich za prawdziwych uczniów Chrystusa, który przyszedł nie po to, aby mu służono, lecz aby służyć. Tobie zaś, drogi synu, który masz otrzymać święcenia diakonatu, sam Chrystus dał przykład, abyś tak postępował, jak On postępował. Będziesz diakonem, to jest sługą Jezusa Chrystusa, który wśród swoich uczniów postępował jak ten, który służy. Wypełniając chętnie wolę Bożą, w duchu miłości służ z radością Bogu i ludziom. Ponieważ nikt nie może służyć dwom panom, za bałwochwalstwo uważaj wszelką nieczystość i chciwość. Skoro dobrowolnie przystępujesz do święceń diakonatu, musisz cieszyć się dobrą opinią oraz być mężem pełnym Ducha Świętego i mądrości, jak ci, których niegdyś apostołowie wybrali do pełnienia dzieł miłosierdzia. Będziesz wykonywać swoje posługiwanie, żyjąc w celibacie, który jest znakiem i podtrzymaniem pasterskiej miłości, a także szczególnym źródłem owocnego działania w świecie. Pobudzony szczerą miłością do Chrystusa, pragniesz żyć w stanie całkowitego oddania się Jemu. Chcesz się na nowo w szczególny sposób poświęcić Chrystusowi, aby związać się z Nim niepodzielną miłością. Dzięki temu z większą miłością będziesz służyć Bogu i ludziom, przyczyniając się do ich duchowego odrodzenia.
Bądź mocno utwierdzony w wierze, nieskazitelny, nienaganny wobec Boga i ludzi, jak przystoi słudze Chrystusa i szafarzowi Bożych misteriów. Nie pozwól odebrać sobie nadziei płynącej z Ewangelii. Masz bowiem być nie tylko jej słuchaczem, lecz i głosicielem. Zachowuj tajemnicę wiary w czystym sumieniu. Ukazuj swoimi czynami wierność Słowu, które głosisz ustami. W ten sposób lud chrześcijański, ożywiony przez Ducha Świętego, stanie się czystą ofiarą miłą Bogu. Ty zaś, spotykając się z Panem w ostatnim dniu, będziesz mógł usłyszeć od Niego: dobrze, sługo dobry i wierny, wejdź do radości Twego Pana. Wy zaś, drodzy synowie, gdy otrzymacie święcenia prezbiteratu, w imieniu Chrystusa Nauczyciela będziecie pełnić urząd posługiwania nauczycielskiego w zakresie wam powierzonym. Wszystkim głoście Słowo Boże, które sami z radością przyjęliście. Rozważajcie prawo Boże. Wierzcie w to, co przeczytacie, nauczajcie tego, w co uwierzycie i pełnijcie to, czego innych będziecie nauczać. Niech wasza nauka będzie pokarmem dla ludu Bożego. Niech świętość waszego życia stanie się źródłem radości dla wyznawców Chrystusa. W ten sposób, słowem i przykładem będziecie budować dom Boży, to jest Kościół. Mocą Chrystusa będziecie pełnić również urząd posługi uświęcania. Za waszym bowiem pośrednictwem duchowa ofiara wiernych zostanie udoskonalona przez włączenie w Chrystusową ofiarę, którą będziecie składać własnymi rękami na ołtarzu w sposób bezkrwawy i sakramentalny. Rozważajcie zatem, co czynicie. Naśladujcie to, czego dokonujecie. A sprawując sakramentalną ofiarę śmierci i zmartwychwstania Pańskiego, starajcie się wyniszczać w sobie wszelkie wady i rozwijać nowe życie.
Przez chrzest będziecie włączać ludzi do ludu Bożego. W sakramencie pokuty odpuszczać grzechy w imieniu Chrystusa i Kościoła. Będziecie umacniać chorych, namaszczając ich świętym olejem. Będziecie sprawować święte obrzędy i w różnych porach dnia składać Bogu uwielbienia, dziękczynienia i prośby nie tylko za lud Boży, lecz także za cały świat. Czyniąc to wszystko, pamiętajcie, że zostaliście wzięci z ludzi i dla ludzi ustanowieni, aby im pomagać w dążeniu do Boga. Z nieustanną radością i prawdziwą miłością pełnijcie urząd posługiwania Chrystusa Kapłana, nie szukając własnej korzyści, lecz Jego chwały. Wreszcie, pełniąc w powierzonym wam zakresie urząd posługiwania Chrystusa, głowy Kościoła i pasterza, bądźcie, drodzy synowie, złączeni z biskupem i jemu poddani. Starajcie się łączyć wiernych w jedną rodzinę, abyście przez Chrystusa w Duchu Świętym mogli doprowadzić ich do Ojca. Miejcie zawsze przed oczami przykład dobrego pasterza, który przyszedł nie po to, aby mu służono, lecz aby służyć oraz szukać i zbawiać to, co zginęło.